Tu jest naprawdę zimno. A witam. Jestem dzisiaj w rzece Białej, w Białce Tatrzańskiej. Jesteśmy tu na feriach na nartach, no ale nie sposób było nie skorzystać z zimnej wody. Ta jest naprawdę zimna, takiej w Rabie jeszcze nie było. Dzisiaj niestety jestem sam, ale mam nadzieję, że kiedyś z klubowiczami wybierzemy się na jakieś morsowanie wyjazdowe. Górski Potok jest naprawdę świetny. Pozdrowienia dla Piotrka Ogińskiego.